Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Klepacz, a to jest trzeci odcinek z Craft Bros. Więc zaczynamy. Dzisiaj na pierwszej mapce, mapka jest to Apex.
Jesteśmy już grę.
Um, no i ja sobie wziąłem Blaze'a, ktoś chce sojusz, może. O, spoko. Haha, ze mną chciał. O, S. Sheep niebieski, dobra. O, to ty jesteś? A. No co? No znowu ten sam! Ile można... How much można się fajtować z jednym T N T? Ile można się, przepraszam, fajtować z jednym T N T? Nagrywałem wiele rund, żadna mi wcześniej nie wyszła, ale ja oczywiście muszę trafić na tego jednego T N T głupiego. No, hello. Czy to jest, przepraszam bardzo, jakiś niefart? No jasne, już mnie widział. Cheater. Zdechnij, przepadnij, zgin. O, zginął. Wow. Pff. Elo. Uważaj w co? Dobra, ustawienia grafika szybko. Render. Podciągnąć render. U F P S. Przepraszam, jak ten T N T... No lohol. Te strzały nawet nie dolatują. Przepraszam, te strzały <laughs> nawet nie dolatują do niego. Jedno życie. Jak się, jak go się trafia? No. Jaki ten T N T jest koks. Wow, go się jeszcze... No nie. E, lol, oni mają po jednym H P. Mają po jednym H P. No łowdzo. O nie! Ej, nie, bo spadł. Wow. O nie.
Gdzie ty sobie tam siedzisz? Oho. Oho, lol! Super! Wygrałem na jednego hita, był ziomek. To widzimy się na drugiej mapie.
Jesteśmy
Na drugiej mapce jest to znowu mapka Apex, a tym razem zagram sobie człowiekiem kaktusem. <laughs> O nie, Summoner. Dobra, nie lubię tej klasy, szczerze przyznaję. Ty jesteś Falco i znowu mam team z Falco jakimś. Falco, Falco, Falco. Huła na team. Okej, w sumie z Summonerem to jest chociażby strategiczna. No lol! Przecież skakałem. Hello. O, spoko. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, ziomuś. Gdzie, gdzie jest ten Wither Skeleton? W sumie teoretycznie mam team ma z dwoma ziomkami. Bunner, lol. Gin. Ty wiesz, Bunner, że ja miałem tego. A. Bunner. A czemu ja mam e, lagi? Spoko, wszyscy mają pocztę. A, takie byś chciał. Wow. Ahaha! Wiedziałem! Też mam knockback. Elo. Elo, bunerku. Cześć. Czy koniecznie? Wow. Okej. Bunner spadł. A! Wow. Ktoś ma... Ktoś ma... Inzgdb. Coś takiego. Ten taki fajny rzecz, która się nazywa... Taką fajną rzecz, która się nazywa Inskb. Coś tam. O tak. Let's time on me. O nie. Ej, team, team! What? Team sumonerze, ja się nie biję. A, ja mam odporność na ogień. Bro. A, idźcie sobie szkielety głupie. Won. Szkielety. Ja mam odporność na ogień, tylko że ten ziomek mi nie za... O, ale tamten już może mi coś zrobić. O, Invoid. Blazing Void. Głupi pff, bunner. Spadaj. Ach, ście... Ej, ja mam koks... Miałem... No, okej. Gdzie?
O, dziękuję. Ja miałem po prostu koks jabłka, ziabuś. Dla twojej wiadomości. Dla twojej... Cześć. Cześć. A, summoner jeszcze. Spoko. Ja się nie jaram. Ja się nie jaram, bro. Ha, i znowu zginął. A jeszcze dwie i pół minuty tej... E, e, tej poty. I się cieszę, i się cieszę. Wow. Ten Blaze już nie powiem, że nie pożyjesz. Blaze? Nie. <laughs> Wow. Zdychaj. O, jak poleci. Nie, znaczy on nie leci w... Co? Obydwaj lecimy w klocki. Gdzie ty? Bro. Co ty? Ech. Wow. Ale zwaliłem teraz. <laughs> Ale cała... Nie, gówno. Zwalaj, co za zombie. O, spoko. Mam drugie miejsce, przynajmniej zombiaki tak nie... <gasps> O nie. Straciłem pota. Spoko. <laughs> O, spoko. Co? Co? Co mam? Wow! <laughs> Nie, nie, to było bezmyślne z mojej strony. Tak, może i masz siedem lat, ale duszę wojownika. Co? Może i masz siedem lat, ale duszę wojownika. Zajebisty to jest. Aha. O tak! Osłaniaj się swoimi minionami słabymi. Jaki... Jaki pajac. What? Gdzieś ty polazł? Ech, wśród swoich. Czyli w najgo... Ech. Nie lubię klasy Summonera. I to bardzo, bardzo nie lubię tej klasy. On siedzi wśród swoich minionów. No co, siedzi wśród swoich, no. <laughs> Ale Summoner kosztuje dużo tych gemsów. O nie, tam jest ten fire. Skeleton podszedł, gin. O nie, Creeper. No co jak ty śmiewalu. Zdychaj. O nie. No jaki? Wow. Szkielety, nie wiem, co oni mają na tych łukach, te szkielety, ale powiem tak, Summoner, mimo że jestem kaktusem, może ze mną wygrać. Wiesz, on ma te swoje moby, tych swoich sługusów mega wykokszonych, bo Jak nazwać, przepraszam bardzo, zombiaka, który by miał... Yy... No nie, nie, nie ma uciekania. Nie ma uciekania wśród zombie. Zdychaj. O nie, won. O nie, won. Ja mam półtora serca. Twoje moby są zbyt wredne. No tak, zombiaku, ty mi nic nie zrobisz w tym miejscu. Już niestety zombie już też chyba mają sztuczną inteligencję, a jeżeli nie mają, od razu powiem tak, są na pewno nie na tyle głupie, żeby nie wiedzieć, co ich czeka. Oj, jaka szkoda. No nie, jak zwykle wyszedł. No tylko znajdę coś. Mleko. Mleko. Zombie, mleko. Huh. No lol, tego summonera. Ech. Powiedziałem mu, żeby wreszcie zaczął walczyć jak mężczyzna, czyli na miecz, na ręce. Lol. No jesteś nubem, jesteś. Ode mnie pozdro nie dostaniesz, ponieważ bić się nie umiesz. Ej, nie, no lagi. O Jezu. Gówno. Ach. Dobra. Ten szkielet tego smoka jest, kurczę. No ta, spam jeszcze. Ja ci to wypomnę. <laughs> W sumie nie wiem, dlaczego na serwerach caps locka używać nie wolno. Ale chyba nie, chyba nie wolno. Nie wiem. Chyba, że tu może wolno, wolno, ale nie sądzę. Jenu, jeny. Bij gość, żal. Bij ty się może jak, nie wiem, jak summoner. Ale nie bij się przy tych swoich mobkach. Te twoje moby są, nie powiem, że żalowe, wiesz? Potkać się skończ, wtedy cię go dogonię. Mhm. Tak, dogonię. Lol. Ale ta mapa będzie masakrycznie długa. A, spoko, jabłko. O Jezu, mam jedno serce. Znaczy jedno H P. Zdychaj, nareszcie.
Nareszcie zdechł. Mam pełny health bar. Mam pełny health bar. Kurczę, y, muszę mówić głośniej, tak a propos. O Jezu, możesz bić się. Co? Od kiedy Summoner ma dwa creepery? Lol. Lol. Nie, no ja z Summonem przegram, bo to opcji nie ma. Chyba, że... Chyba, że... No M G. O M G, <laughs> żal. A ja się z wami żegnam. Cześć. Dzisiaj na filmiku były dwie areny wygrane. Także lajkujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Zapraszam do następnego odcinka. Cześć.